Cześć, dzisiaj chciałem Wam przedstawić internet mobilny z Red Bull Mobile L T E. Uważam, że jest to całkiem fajna opcja dla tych, którzy są w zasięgu L T E. Ja wczoraj kupiłem starter, aktywowałem kodzikiem, który jest w regulaminie, internet L T E. Tak mam trzydzieści dni darmowego internetu L T E. No i tak co miesiąc można aktywować sobie ten pakiet. Trzeba mieć trzydzieści złotych na koncie i a możliwość wykonywania połączeń, więc ja doładowałem za pięćdziesiąt złotych. Powinno mi to starczyć do końca roku, kiedy ta promocja obowiązuje, bo przy doładowaniu za pięćdziesiąt złotych mamy sto pięćdziesiąt dni bodaj na, mm, na darmowy, na wykonywanie rozmo-, połączeń. Dzisiaj przetestuję działanie L T E. Do tego celu wykorzystam telefon Alcatel One Touch Idol Mini dwa, chyba jest jego taka nazwa, z końcówką S. Końcówka S mówi właśnie o tym, że obsługuje on technologię L T E. Ma on ciekawą opcję. Możemy ustawić, żeby korzystał z, tylko z L T E. Nie wiem, czy wszystkie telefony z Androidem to mają, ale ten ma, dzięki czemu planuję korzystać tylko z L T E, żeby nie pomieszało mi to środków na koncie. Więc wczoraj robiłem już pierwszy test, dzisiaj widzicie jest piętnasta trzynaście. Zobaczymy, jak się będzie sprawowało. Wczoraj około dwudziestej było około dziesięć megabitów na sekundę. O, dzisiaj rano testowałem, był podobny wynik jak teraz, około widzicie trzydziestu. No, teraz zmniejszyło się. No ale to i tak wydaje mi się, że jest całkiem dobry wynik. W regulaminie jest napisane, że powinno być piętnaście megabitów, więc ponad przeciętność, że tak powiem. Chociaż L T E w teorii umożliwia sto pięćdziesiąt. No dobrze, zobaczymy, zobaczymy ile wyjdzie. Ping czterdzieści cztery. Ja jeszcze chciałem pokazać Wam rezultaty z dzisiaj rana, rano o dziewiątej zrobiłem test, był szybszy ściąganie, ale wysyłanie wolniejsze, a wczoraj około dwudziestej, jak mówiłem, mam testy, były około, tu jakiś błąd pewnie się mi wkradł, około dziesięć megabitów na sekundę, więc całkiem przyzwoicie. Limit dwieście gigabajtów. Później też można korzystać trochę z ograniczoną prędkością, która też jest ograniczona do dwóch megabitów na sekundę, więc też w porządku. Więc za pięćdziesiąt złotych teoretycznie mam nadzieję, że będę mógł korzystać z internetu do końca roku praktycznie bez ograniczeń. Czekam na komentarze. Jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, bardzo proszę zadać. Pozdrawiam, trzymajcie się.